Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Luksusowy Citroën DS9 e-tense miał zostać zaprezentowany podczas salonu samochodowego w Genewie w 2020 roku, który został następnie odwołany z powodu sytuacji związanej z koronawirusem, dlatego nowy francuski sedan pojawi się bezpośrednio u dealerów. Dowiedzmy się więcej o jego cechach. Citroën DS9 e-tense, design i wnętrze. Pod względem stylistyki Citroën DS9 jest bliski Peugeotowi 508, mimo że DS dołożył wszelkich starań, aby je rozdzielić estetycznie. Samochody różnią się linia pasa i dachu, ale to nie wszystko. Przód również jest inny, a DS9 jest bardziej sportowy i muskularny dzięki nowej kratce i ostrym pełnym reflektorom LED, tył ma szczególnie smukłe reflektory LED i wydatny zderzak. Boki i detale obu samochodów wyróżniają się również wieloma chromowanymi detalami na nadwoziu, bardzo lubianymi przez Francuzów. Klasycznym akcentem w DS9 SA bezramkowe szyby, takie same jak w Peugeot 508, które dodają samochodowi sportowego charakteru, a także dwa małe boczne stożki świetlne przypominające te z kultowego DS55. Przy długości 4,93 metra i szerokości 1,85 metra DS9 jest wygodny nawet dla pięciu pasażerów z bagażem, oferując nie mniej niż 500 litrów pojemności do ich wygodnego przechowywania. Ponadto komfort luksusowej francuskiej limuzyny można docenić w różnych przemyślanych detalach wnętrza, takich jak wybór wysokiej jakości wyrafinowanej tapicerki. Citroën DS9 e-tense, silniki i osiągi. Citroën DS9 jest oferowany wyjątkowo z hybrydowym układem napędowym typu plug-in, składającym się z turbodoładowanego silnika benzynowego współpracującego z silnikiem elektrycznym, aby osiągnąć łączną moc 225 koni mechanicznych. W pełni naładowany samochód gwarantuje zasięg około 45 km, cykl WLTP. DS9 e-tense jest wyposażony w system odzyskiwania energii, który doskonale nadaje się do ładowania akumulatora podczas jazdy, a dzięki ładowarce o mocy 7,4 kW do jego pełnego naładowania wystarczy 1,5 godziny. Za przeniesienie napędu odpowiada ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów, a samochód może poruszać się bezemisyjnie z maksymalną prędkością 135 km na godzinę. Koncepcyjny DS9 Coupe. DS9 zainspirował również dwudrzwiową wersję Coupe o nieco zmienionej stylistyce. Drzwi SA większe, dach krótszy, a tylne szyby boczne mniejsze. Ten koncept Coupe ma bezpośrednio konkurować z BMW Serii 4 i Mercedesem klasy C i oczekuje się, że będzie wyposażony w ten sam silnik hybrydowy, co sedan, z napędem na przednie koła o mocy 225 lub 250 km.
Nie wiemy jeszcze, czy ta wersja kabrioletu będzie dostępna na rynku, ani ewentualnie kiedy. Nie mamy też jeszcze żadnych oficjalnych szczegółów dotyczących cen DS9 e-tense, choć sądząc po plotkach, powinny one być podobne do tych niemieckich rywali, z którymi stara się konkurować. A WordPress Commenter Hello World.